Aby lepiej monitorować procesy, programy i usługi uruchomione na Twoim komputerze, to dziś przyjrzymy się menedżerowi zadań i jego niezwykłym możliwościom, o których zapewne nie wiedziałeś. Zatem przekonaj się sam. Z tej strony Orzech i zapraszam Cię do oglądania. Najpierw pokażę Ci kilka sposobów na uruchomienie tego menedżera zadań. Ciekawe, czy o wszystkich wiedziałeś. Pierwszy sposób to jest uruchomienie z paska zadań. Najeżdżasz na pasek, klikasz prawym przyciskiem myszy, pokazuje się menu i wybierasz menedżer zadań. Drugi sposób to jest poprzez tak zwane menu startowe. Najeżdżasz na menu start, klikasz dla odmiany prawym przyciskiem zadań, a nie lewym i również tutaj masz menedżer zadań. Możesz wybrać skrót Windows plus X, wtedy nie musisz klikać na menu start prawym przyciskiem myszy i również dostaniesz się do menedżera. Jeszcze inną opcją jest po prostu naciśnięcie tak zwanych magicznych trzech klawiszy, które zapewne znasz, czyli Ctrl, Alt, Delete. Wtedy pojawi się plansza i wybierasz z listy swego menedżera. Ale chyba najprostszym i najszybszym dotarciem do menedżera jest po prostu użycie skrótu Ctrl, Shift plus Escape. Ok, więc jakie te ukryte możliwości daje nam ten menedżer zadań? Pierwsza z opcji to jest, gdy program Twój nie odpowiada. Znajdujesz na liście po prostu swój program, który się zwyczajnie zaciął. Możesz po prostu kliknąć na wybrany program i tutaj wybrać zakończ zadanie. Ale w tym momencie utracisz wszystkie dane. Możesz skorzystać z analizy łańcucha, czyli po prostu zobaczyć, który z kolejnych procesów powoduje zawieszenie się tego programu. Potem przejść do zakładki szczegóły, znajdź ten proces na liście i teraz kliknij prawym przyciskiem myszy i wybierz analiza łańcucha oczekiwania. Kliknij w to. Ja w tej chwili, jak widzisz, nie mam żadnych problemów, więc tego nie zrobię, ale jeśli znajdziesz u siebie na liście taki proces, po prostu go zaznacz i kliknij zakończ proces. Wówczas może to pomóc w rozwiązaniu problemu z zamrożonym programem bez utraty jego danych. Następny trik to w momencie, kiedy będziesz miał problemy ze swoim paskiem zadań, menu start lub eksploratorem plików, to zamiast tu ponownie uruchamiać komputer, to spróbuj najpierw tego sposobu, aby zaoszczędzić trochę czasu. Znajdź na swojej liście procesów eksplorator plików, kliknij prawym przyciskiem myszy i wybierz uruchom ponownie. Przez chwilę zobaczysz, że niektóre elementy są już niewidoczne, ale to tylko na moment. Powinno to wszystko działać poprawnie po ponownym załadowaniu. Następny z trików będzie znajdował się w karcie wydajności. Tutaj, jak widzisz, możesz monitorować wydajność komputera, ale aby na przykład uniknąć rozproszenia uwagi, przejdę tutaj sobie do karty widok, wybiorę szybkość aktualizacji a następnie wybiorę wstrzymana. Jak widzisz, wszystkie procesy zostały wstrzymane, czyli tak jakby zamrożone. I w tym momencie możesz widzieć ostatnią zmianę swoich wszystkich podzespołów, czy to procesora, pamięci, dysków, karty sieciowej, czy karty graficznej. Przejdę teraz do zakładki procesora i zapewne wiesz, że obecne komputery mają wiele rdzeni. Zatem kliknij prawym przyciskiem myszy, tutaj w tym obszarze wykresu, najedź zmień grafikę na i wybierz procesory logiczne. I teraz zamiast obserwować ogólne wykorzystanie procesora, możesz w tym okienku zobaczyć, jak wykorzystywany jest każdy rdzeń. Oczywiście to jest teraz zamrożone. Z powrotem wejdźmy do zakładki widok i wybierzmy normalna. I teraz w czasie rzeczywistym możesz obserwować wykorzystanie każdego z rdzeni Twojego procesora. Kolejny ciekawy sposób to będzie w momencie, kiedy kiedykolwiek będziesz potrzebował pomocy w diagnozowaniu jakichkolwiek problemów z wydajnością i będziesz musiał przesłać dane do analizy, pomocne w tym może być posiadanie kopii danych dotyczących właśnie wydajności. Po wybraniu konkretnego tutaj elementu, na przykład niech to będzie karta graficzna, kliknij tutaj w tym obszarze prawym przyciskiem myszy i wybierz kopiuj. I teraz po prostu wklej ją tam, gdzie potrzebujesz. Kolejny z ciekawych sposobów to jeśli kiedykolwiek będziesz chciał się pobawić w dodatkowe ustawienia, to na dole tego okna kliknij Otwórz monitor zasobów. Otworzy Ci się właśnie takie okienko i masz tutaj mnóstwo informacji, w tym dane w czasie rzeczywistym na temat dysku, procesora, pamięci czy również sieci. Inny super ciekawy trik, jeśli chciałbyś monitorować wydajność Twojego systemu na stałe, możesz preferować widok po prostu podsumowania na lewym pasku bocznym. Kliknij po prostu z lewej strony tutaj prawym przyciskiem myszy i wybierz widok podsumowania. Jak widzisz, zrobiło się takie mniejsze pole, które możesz chwycić tutaj i przesunąć w dowolne miejsce. Jeśli oczywiście brakuje tutaj miejsca i żeby nie przewijać, możesz to rozciągnąć, tak aby było wszystko ładnie widoczne na pulpicie. Jeśli chciałbyś na przykład zobaczyć tylko widok bieżącego wykresu, to kliknij prawym przyciskiem myszy w dowolnym miejscu i wybierz widok podsumowania graficznego. I teraz Twoim oczom ukazał się sam wykres procesora, który możesz monitorować. Tak samo te okienko możesz chwycić i przeciągnąć w dowolne miejsce, tam gdzie Ci pasuje. Jak chcesz powrócić do normalnego widoku, to możesz ponownie kliknąć prawym przyciskiem myszy i wybrać widok podsumowania graficznego lub kliknąć dwa razy szybko lewym przyciskiem myszy. Klikam i jak widzisz, mamy normalny wtedy widok. Jeśli zobaczysz kiedykolwiek nieznany proces, który wygląda dla Ciebie podejrzanie, łatwo zobaczyć, co to takiego jest. W zakładce procesów kliknij prawym przyciskiem na dowolny proces i z listy wybierz Wyszukaj w trybie online. Otworzy Ci się przeglądarka i rozpocznie się wyszukiwanie podające szczegółowe informacje na temat tego procesu.
Czasem może zdarzyć się tak, że nie będziesz potrzebował żadnych szczegółów na temat procesu, ale możesz na przykład dodać kolumny, klikając prawym przyciskiem myszy w obszarze nagłówka i tutaj znajdziesz istotne informacje. Zaznaczając poszczególne tutaj pozycje, możesz wybrać wydawcę, możesz wybrać jak i nazwę procesu. Wówczas wyświetli Ci nazwę wykonywalną samego procesu i wtedy zapewne będzie Ci łatwiej monitorować, czy to jest jakiś proces podejrzany, czy nie. Zazwyczaj ta kolumna stan nie jest przeważnie potrzebna, więc ją sobie wyłączę tutaj i możesz oczywiście te wszystkie kolumny poprzesuwać tak, aby to było bardziej dla Ciebie widoczne i czytelne. Tutaj chwytając jeszcze za prawy dolny róg tego okna, jak pojawią się takie strzałki, możesz je przeciągnąć i ustawić to okno, żeby było bardziej widoczne, a tym samym, żebyś mógł zobaczyć więcej informacji bez powiększania tego okna. W momencie, kiedy masz teraz tak ustawione okno, będzie Ci łatwiej przejrzeć te wszystkie informacje właśnie i spójrz, w poszczególnych kolumnach masz wszystkie wartości pokazane bezwzględnie w megabajtach. Jeśli wolisz na przykład, żeby to było w procentach, jaki zajmuje każdy proces, to wystarczy, że klikniesz prawym przyciskiem myszy i z listy tutaj wybierz wartość zasobów i dla każdej z grup, na przykład niech to będzie właśnie pamięci, wybrać to w wersji procentowej. Kliknij procent i spójrz, zmieniło się to na procenty. Przykładowo wybierz dysk, prawy przycisk myszy, wartość zasobów, dysk i niech to będzie też procent. I jak widzisz, również mamy to w procentach. Także w każdej dowolnej kolumnie możesz to zmieniać sobie z procentów na wartości. I oczywiście odwrotnie. Te wszystkie wartości procentowe konfiguracji mogą Ci pomóc, aby lepiej zlokalizować wszelkie zasoby w systemie. W momencie, kiedykolwiek będziesz miał trudność ze znalezieniem lokalizacji instalacji dowolnego programu, to ta wskazówka może być jak najbardziej przydatna. To w momencie, kiedy program jest już uruchomiony, kliknij na niego prawym przyciskiem myszy i wybierz otwórz lokalizację pliku. Jeśli nie będziesz miał dostępne tak jak ja tutaj, to nic się nie stało, po prostu rozwiń tą gałąź i z tego całego drzewka wybierz tutaj tą pozycję, obojętnie którą, kliknij jeszcze raz prawym przyciskiem myszy i otwórz lokalizację pliku. Wówczas otworzy Ci się okno z lokalizacją otwartego pliku. I ostatnia z dzisiejszych wskazówek, przejdź tutaj do zakładki Uruchamianie i w tej karcie będziesz miał wszystkie programy, które mają właśnie wpływ na uruchamianie Twojego systemu Windows. Tutaj w tej właśnie kolumnie jest bardzo fajnie pokazane, jaki to ma wpływ na uruchamianie względem priorytetu. Z kolei w kolumnie stan przy każdej z aplikacji masz opcję włączona, wyłączona, więc po prostu jeśli dany z programów jest włączony, a nie potrzebujesz go po prostu uruchamiać od razu przy starcie, możesz zwyczajnie go wyłączyć. Po prostu kliknij prawym przyciskiem myszy I wybierz wyłącz. Także każdy z programów, których nie potrzebujesz przy uruchamianiu systemu, po prostu wyłącz, aby proces Twojego uruchamiania systemu był jak na najwyższym poziomie. W tym poradniku to by było wszystko. Jeśli film był dla Ciebie przydatny, daj kciuk w górę i podziel się nim z innymi. Jeśli masz jakieś inne wskazówki lub sztuczki dotyczące menedżera zadań, o których nie wspomniałem tutaj, daj mi znać o tym w komentarzu. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnego odcinka, koniecznie mnie zasubskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Do następnego, trzymaj się, cześć!